Cześć, witam. Czas na podsumowanie roku. Za chwilę przedstawię Wam książki, które najbardziej zapadły mi w pamięć w roku 2019. Nie są to nowości, no kilka będzie, ale tak raczej to nie. No ale takie książki, jak powiedziałam, które zapadły w pamięć, poruszyły moje emocje, z jakiegoś powodu są mi bliskie do dziś, myślę, przede wszystkim z tego powodu emocjonalnego. Będą to dwie kategorie, zagraniczna i polska, po 5 książek w każdej kategorii. Kolejność jest całkowicie przypadkowa. Kategoria książki zagraniczne. To zacznę od tej małej książeczki, którą Wam pokazywałam. Napisana została przez Barbarę Frischmuth, Szkoła klasztorna. Barbara Frischmuth, Austriaczka, opisuje swoje przeżycia jako dziewczynki właśnie w szkole klasztornej. Polecam. Wybuch II wojny światowej <clears throat> w tym roku był uwieńczony wieloma utworami literackimi, między innymi takim Wakacje w III Rzeszy, Narodziny faszyzmu oczami zwiedzających ją turystów. Książkę napisała Julia Boyd. I tu są Niemcy w latach 1918, 1939, a nawet później, czasy wojenne też zostały przedstawione w bardzo dokładny, interesujący sposób, oczami zwykłych ludzi, jak widzieli Niemcy, dlaczego turyści przyjeżdżali do Niemiec w dużych ilościach, zwłaszcza turyści angielskojęzyczni, dlaczego rodzice z Anglii wysyłali dzieci do szkół niemieckich, dlaczego, dlaczego, dlaczego. Książka naprawdę przebogata, ciekawa, językiem napisana naprawdę też no, takim interesującym i kiedy czasem zadajecie sobie pytanie, jak oni mogli tego nie zauważyć. No właśnie jak? Sięgnijcie po tę książkę, żeby być może znaleźć odpowiedź na to pytanie. I teraz książka z 1933 roku, ale dopiero teraz wydana w Polsce, taka duńsko-norweska, Uciekinier przecina swój ślad, napisana przez Aleksa Sandemose, opowieść o dzieciństwie mordercy. Już wielokrotnie ją u mnie widzieliście, ze względu na te prawa Jante, które on tutaj przedstawił, a które miały konsekwencje ogromne, nie tylko dla bohatera, ale dla całej Skandynawii. Czy obecnie one obowiązują. Naprawdę warta uwagi książka. No i ta, która ukazała się już bardzo, bardzo dawno. Czytałam ją wielokrotnie, ale w tym roku ponownie sięgnęłam i Ponownie mną wstrząsnęła, czyli Robert Musil, Niepokoje wychowanka Torlesa. No cóż mogę powiedzieć. Opresyjna funkcja szkoły i nie tylko. Polecam. I zdecydowanie pierwsze miejsce. Mała taka książeczka, właściwie niedoceniana, ale moim zdaniem wybitna. To jest Ilja Mitronow, Świadek. Ilja Mitronow, Burzliwe dzieje Besarabii, takiego kraju między Rosją a Rumunią. I tutaj dobrze się w tym kraju działo, aż Rosjanie przybyli. No i tutaj mamy studium głodu oczami pewnego fryzjera. Studium głodu, w którym ludzie dopuszczają się kanibalizmu. Naprawdę, naprawdę wstrząsający. Polecam. To były książki zagraniczne, a teraz książki polskie. Również bez kolejności. Chyba kolejność jest taka, że zaczynam od tej, którą przeczytałam najwcześniej, czyli Aleksandra Zielińska, Bura i Szał. Dziewczyna, która szuka swojej tożsamości, trudne przeżycia z dzieciństwa i nie tylko. No naprawdę warto sięgnąć. No i coś, co czytałam z wielkimi emocjami, Karolina Kuszyk po niemieckie, czyli reportaż Czarnego, a więc to, co zastali Polacy tu na ziemiach odzyskanych, jak te dobra traktowali, jak się tutaj starali urządzić, czy się do końca zasymilowali, czy tęsknili za swoimi krajami dzieciństwa. Z tego się dowiecie naprawdę bardzo. I w filmie o tej książce mówiłam, że wyczerpała autorka wszystkie tematy, a jednak nie. Jednego mi tutaj zabrakło, bo Niemcy z tych ziem uciekali. A co się działo z ludźmi, którzy czuli się Polakami i czekali z utęsknieniem na to, kiedy wreszcie Polska tu się zjawi? I się zjawiła. A mam w Międzyrzeczu, znam kilka takich rodzin i dzieci z tych rodzin, tak zwanych autochtonów, które przeżyły swoje. Kiedy były we władaniu Niemców, traktowani byli jak ci wredni Polacy, a kiedy Polska tu nadeszła, to traktowani byli jak ci wredni Niemcy. Także naprawdę przeżycia mieli no straszne. Tego wątku mi tutaj zabrakło. Jarosław Mikołajewski, Cień w cień, czyli Za cieniem Zuzanny Ginczanki. Niby reportaż, niby nie. Wykorzystał wszystkie dostępne mu gatunki i rodzaje literackie. Taka naprawdę poetycka książka, ale dzięki niej nazwisko Zuzanny Ginczanki się ponownie zjawiło na ustach wielu w Polsce. Ukazały się to tam wczoraj, przedwczoraj czy tydzień temu jest jej wiersze zebrane, więc spodziewam się, że Mikołaj będzie pamiętał.
Monika Schneiderman, Pusty las, Beskid Niski i znowu przeszłość, czyli co? Czyli poszukiwanie tych, którzy odeszli właśnie w Beskidzie Niskim, Żydów, Ukraińców, Białorusinów, Polaków, ich śladów, śladów przeszłości i co po nich zostało. No i powieść. Powieść, którą też już omawiałam, jak ten Orbitowski ma na imię? Orbitowski kult. Łukasz Orbitowski, czyli o czym? O cudzie w Oławie, kiedy to pojawiła się na ogródkach Matka Boska i rozmawiała z ludźmi, a szczególnie z jednym człowiekiem. I ten właśnie, wychodząc od tego wydarzenia, Łukasz Orbitowski przedstawia kult maryjny w Polsce, no ale nie tylko. Naprawdę polecam. Przeczytałam ją drugi raz. Za pierwszym razem takie miałam uczucia trochę nie za ten, ale teraz po drugiej lekturze widzę, że naprawdę książka świetna i warta polecenia. No i na koniec debiut, polski debiut, o którym już mówiłam. Cichoborek, Urszula Stokłosa. Słońce wyszło zamiast śnieg padać, to słońce świeci. Urszula Stokłosa, czyli Cichoborek, a więc wieś, w którym żyją tacy sobie ludzie, każdy ma swoją tajemnicę, no i taka mozaika tych właśnie ludzkich losów w tej małej osadzie. Świetny debiut, polecam. Takie jest moje podsumowanie roku 2019 literacko. Oczywiście każdy booktuber na pewno swoje podsumowanie przygotuje, no bo to są listy bardzo subiektywne. I wy też zapewne macie jakieś swoje typy, a więc piszcie, a ja dziękuję, życząc wam i sobie, żeby rok 2020 był jeszcze bardziej udany pod tym względem, żebyśmy mogli przeczytać wiele ciekawych książek. Dziękuję, do zobaczenia.